Z Ewangelii Świętego Marka. Uczeni w piśmie i starsi posłali do Jezusa kilku faryzeuszów i zwolenników Heroda, którzy mieli pochwycić go w mowie. Ci przyszli i rzekli do niego: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i na nikim ci nie zależy, bo nie oglądasz się na osobę ludzką, lecz drogi Bożej w prawdzie nauczasz. Czy wolno płacić podatek Cezarowi, czy nie? Mamy płacić, czy nie płacić? Lecz on poznał ich obłudę i rzekł do nich: Czemu wystawiacie mnie na próbę? Przynieście mi denara, chcę zobaczyć. Przynieśli, a on ich zapytał: Czyj jest ten obraz i napis? Odpowiedzieli mu: Cezara. Wówczas Jezus rzekł do nich: Oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga. I byli pełni podziwu dla Niego. Oto słowo Pańskie, chwała Tobie, Chryste. I jak widać w dzisiejszej Ewangelii, napięcie między władzą a Kościołem i religią chyba od zawsze było, jest i będzie. To są takie dwie rzeczywistości, które mocno wpływają na nas, na naszą codzienność, i władza, i religia. No i nic dziwnego, że w pewnych miejscach zaczynają się przecinać. Czasami ludzie nad tym dyskutują, że gdzie powinien być Kościół, czy powinien się pchać do polityki, czy się nie powinien pchać do polityki. Ale myślę, że pytanie jest troszeczkę głębiej i trzeba je dzisiaj zadać. Dzisiaj Chrystus mówi: oddajcie więc Cezarowi to, co należy do Cezara, czyli to, co należy do władzy, oddaj władzy, a to, co należy do Boga, oddaj Bogu. W naszym życiu codziennie płacimy podatki, składki, ZUS-y i często się rozliczamy. Władza nam o tym przypomina, więc jakby to nam nie umknie, od tego jakoś nie jesteśmy w stanie uciec. Musimy płacić w tym systemie i tak dalej, wszystko, co jest z nim związane. Więc w pewien sposób oddajemy to, co należy do Cezara, to, co mu się należy. Czy jest to sprawiedliwe, mniej, bardziej, to już nie mnie oceniać, ale jest to rzeczywistość, która mocno na nas wpływa. No i w pewien sposób system od nas tego wymaga. No właśnie, więc tą część zalecenia Chrystusa wypełniamy. A co z tą drugą, myślę o wiele, wiele ważniejszą? A Bogu to, co należy do Boga. Co takiego w tobie należy do Boga, co by się Jemu należało, co powinieneś Mu oddać? Co takiego od Niego dostałeś?
Cezar dał swój pieniądz z odbiciem swojej podobizny, który ludzie musieli mu oddawać. A co dał nam Bóg? To my jesteśmy na Jego obraz i podobieństwo. Na swój obraz nas stworzył. Więc oddajmy Mu siebie. Dał nam życie. Jesteśmy Jego właścicielami i możemy z Niego uczynić, z naszego życia, z naszej codzienności, dar dla Boga. Zapraszaj Go codziennie do swojego życia. Oddawaj Mu wszystko. Swoje smutki, swoje troski, ale też swoje plany, sukcesy, swoje radości. Uczyń z siebie ofiarę dla Boga. Oddaj Jemu to, co się należy.